Dzisiaj jest szybki, prosty rozładunek.
Ty, klient wiedział, co kupuje?
A my sobie z tym nie poradzimy. To lepiej od razu na zieloną zawieźć, nie?
Coś jest nie tak. Coś jest nie tak, to nie jest wina akumulatora.
Nie miałeś czym przyjechać?
No, daily to daily, nie? No. Najlepszy samochód w naszej firmie. No nie ma to tamto.
No.
No.
Tak, bo to kompo, cześć.
Witam. <laughs>
Słuchajcie, dzisiaj jest szybki, prosty rozładunek, bo nie tak jak tydzień temu, że musieliśmy rozładować 7 aut.
Nie tak jak tydzień temu.
Dzisiaj mamy jedno, RAM, pam, pam, Rebel z 22 roku.
No jak widzę stąd, to bezwypadkowy.
Prawie bezwypadkowe, są uszkodzone prawe drzwi.
No to co to za wypadek?
Prawe drzwi, a jako ciekawostka to chcemy wam powiedzieć, że właściciel tego samochodu mieszka w Bydgoszczy i nie chciał kupić samochodu od najbardziej znanej firmy tuningowej,
Znaczy, jaki najbardziej taki, która by chciała być najbardziej znana, dokładnie, no.
bardziej znaną firmy tuningową, która specjalizuje się w ramach. I powiedział, że ni hu hu im nie powierzy tego auta.
Ale no, konfidentom się nie daje, proste, no.
Chodźcie zobaczyć, co tam słychać.
Jaki wypadek!
Jaki dramat!
Orzesz w mordę.
Dramat, co?
Ty, klient wiedział, co kupuje?
A my sobie z tym nie poradzimy. To lepiej od razu na zieloną zawieźć, nie? Na bank.
A żeby nikt nie wiedział, co to znaczy zielona, to znaczy złom, nie?
Wysypisko.
Tak.
Nawet nie wiem, czy na części się nadaje. Będziemy się starać. Naprawdę będziemy się starać zrobić coś z tego, ale nie obiecujemy.
Źle to wygląda.
Źle to wygląda, dramat. Ale to jest najciekawsze na tej całej lorze, że bo ogólnie ta lora przyjechała z Holandii, z portu, z agencji celnej Marlog, a z przodu stoi Citroen dziewczyny, która sobie zleciła przewóz do Krakowa, bo jej się zepsuł. I nie było stać ich na naprawę w Holandii
No. Mm. No to lepiej było transport zrobić.
i zlecili transport do Polski, a że było miejsce, to została wybawiona z opresji.
No. Ale wracając już do tego rama sobie ja już nie robić, to powiem ci, kurna, no,
Co? No
kosmetyka taka, że ja pierdziulę, żeby tak właśnie wszystkie auta wygląda, a większości, które są sprowadzane, a nie auta przypominające auta, bo to jeszcze co niektóre to dalej przypominają nie wiadomo co, bo gdyby nie znaczek, to by kurczę wielu nie powiedziało w ogóle, co to jest za samochód, no.
tak. No, to prawda, nie?
To aż miło,
Ale popatrz, kurwa, tak decydują się, nie?
że klienci już tak fajnie wybierają auta, nie? I decydują się, ale ty, jeżeli mu tłumaczysz, że słuchaj, na cholerę będziesz części wydawał, czas, wszystko, denerwowanie się, no lakiernicy, blacharze, kurczę, wiesz, i tym podobne, a to jest pstryk.
No. Nerwy, właśnie. No ten czas. To jest dramat tych czasów, nie? No co, dwoje drzwi i podklepanie progu. Ale progi zamawiamy elektryczne, bo taniej jest kupić, sprzedać tamten lewy próg i zamontować elektryki, te chińskie,
A, i fajnie. Aha, aha.
Jak, kurczę, dokupić ten próg?
Jak dokupić ten jeden? Kręcimy dla Was dzisiaj kolejne materiały na YouTube, ale tak naprawdę na co dzień zajmujemy się importem samochodów z USA i Kanady, także jeżeli chcesz spełnić swoje motoryzacyjne marzenie, zapraszamy do kontaktu z nami. Chodźcie z drugiej strony, chodź, popatrzymy, bo może tam coś, jakiś rysę znajdziemy albo coś.
Ładne auto będzie, ładne.
Ale tam coś, patrz, ma przycapnięte było na przodzie. Widzisz, na górze?
Coś było, bo są ślady faktycznie, są śrubki, zostały odkręcone, ale nie wyrwane. No. To ktoś pewnie miał jakiegoś, kurczę, wiesz.
Pomysła. Ej, lusterka jest całe, git.
Ale jest całe, tylko właśnie wywinięte, nie? A, że szkło, no, to dobrze. Blind spoty ma, więc nie taka bida.
A tu mamy, chcemy wam powiedzieć, że to jest najlepszy wykon litewskiej wyobraźni.
O Boże. Jakbyśmy zaczęli opowiadać na temat naprawy tego samochodu lekko uszkodzonego, to powiem, że od krótkich końcówek, po krzywe wahacze, po krzywe zwrotnice, drążek krzywy też był, nie?
No, tak, tak.
Też był drążek krzywy. Kolumnę kierowniczą, kurczę, ja nie wiem, jak chłopa puścili, zrobili nowy gwint, śrubę, kurde, źle chwycili. Gwint na szczęście uratowany, bo tak to by była kolumna jeszcze do wymiany. Więc powiem, że naprawy z Litwy arcydzieło, a przynajmniej to auto.
Arcydzieło.
Ten wykon jest szczególny.
Sika Lafont?
Szczególny.
Kurwa, tak.
Włącznie nawet dali radę spieprzyć, nawet bo padła tutaj pneumatyka, ale tylko dlatego, że nie chciało im się wężyka założyć.
Hit!
Dostała się woda, kompresor się spalił. Dziękuję, do widzenia.
Ty, hitem jest to, że z lewej strony jest założony amortyzator z prawej strony.
Tak, i jeszcze do tego podrubowy.
To jest w ogóle kurwa hit.
To jest w ogóle hit hitów, ale faktycznie jest dedykowany na prawą stronę.
Dobra, nie przeszkadzamy panu kierowcy, bo już pewnie chce pompować i chce do domu jechać.
Dali radę, dali radę. No, tu już jakieś dziwne rzeczy są.
Okablowanie?
To już nie jest oryginalne, przekaźnik nie jest oryginalny, więc ten, dobra. Ale co nas najbardziej interesuje? Oliwa jest.
Patrz, tutaj też. Pa.
Oliwa zawsze sprawiedliwa. Oliwę mamy, więc idziemy tak. Ty podłączasz, a ja próbuję odpalić, tak? Ale gdzie ja się dałem już radę pobrudzić? No to próbujemy. Ha! O!
Paliwo.
Nie, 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 nie. Za szybko odłączone chyba.
Odłączyłeś?
Jeszcze coś odłączone jest, nie daje.
To już się prąd skończył. No jest podłączony, Tomek.
No i ni cholery. Parking jest normalnie, skrzynia jest zablokowana. Wszystko jest tak jak trzeba. Ja twojemu tacie zabronię cokolwiek mówić o prostych <laughs> rozładunkach, bo proste zaczyna być nieproste. W ogóle nawet nie cyka ten rozrusznik, wiesz? Dobra, weźmiemy jakieś aku, kabelki.
I będzie, ale nie odłączaj, wiesz, nie zabieraj go jeszcze, bo na wspomagaczu polecimy, wiesz?
Kto mówił o prostym rozładunku?
Bartek.
Nie.
Tak.
Dzisiaj jest szybki, prosty rozładunek.
Coś jest nie tak.
Co jest nie tak?
Coś jest nie tak, to nie jest wina akumulatora.
Nie?
Nie.
A paliwo?
Ale nie kręci Bartek, jakby nawet nie miał paliwa, by kręcił. On nie kręci.
Damy radę na Enkę?
No... Damy radę i nawet chyba jest ręczny niezaciągnięty, więc... Ja tylko skrzynię rozblokuję, tylko tu jest jakiś patent.
Ale patrz, on kurwa, ale on jest w dziurach z przodu.
Ja już popuściłem skrzynię. O, wskoczyła, czekaj. Kurde, no nic. Coś lekko pyknęło i... Coś tutaj jest z tymi kablami namichrane. Ale tutaj IMO trzyma. Ty czekaj, tu coś jest nie tak, bo tu cały czas immobilizer świeci, Bartek.
No to otwórz, zamknij.
No. Dzięki. No i cały czas kontrolka na liczniku czerwona świeci. I koniec. Trzymam na rozruszniku, skrzynia jest zablokowana, więc kurde musiałby pójść, ale kluczyk na pewno jest, działa. Bo centralny pyka, ale IMO nie znika. No ale wysyła sygnał, bo kurde... O! O! Za słabo? No nie gadajcie.
To słabo, całkowicie. Dobra, ja idę po tą nową baterię.
To masz tam dziesiątkę kluczyk na tym. Ciekawe, czy sobie to poradzi. Ale już opanowałem, jak go, żeby zaczął kręcić. Bo to nie tak standardowo, ale fajne wnętrze, czyste wnętrze. Kurczę, dywaniki niepokradzione, co jest bardzo ciekawe. Są do... Jest książka, jest wszystko, to więc też będzie zadowolony. O, maseczki fuj, nie dotykamy. Ale nic nie jest podziabane, nic nie jest zniszczone. Przebieg mamy 34 tysiące mil. No fajny, więc 50 parę tysięcy kilometrów, tak na szybko. O! I mamy tak, blokadę i hamulec zjazdowy, więc taki, no, nie każdy rebel to ma, ale ten akurat ma, więc fajnie.
Dobra, jest nowa bateria.
Można? To próbujemy. Ale się go rozłączy i on zaraz poleci. Dobra, niech se pozaciąga. Będzie miał za mało prądu, podejrzewam, i to będzie taki kicha, że zaraz go wyłączymy. No, klepie troszkę, ale zaraz mu przejdzie. Olej ma, więc jakbyśmy nie sprawdzili, bym się już bał, ale jest sprawdzony, więc wszystko jest ok. Spróbuję rozłączyć. O! Okej. No. Znaczy, no jeszcze się nie cieszmy, bo tak, czeki świecą, SP świecą, ale to za mało właśnie prądu musiało być.
I dotknęło polskiej ziemi.
No i filmik zaraz poleci do właściciela. Fajne auto.
Bardzo fajne.
Naprawdę fajne.
No.
Szkoda, że taki mały monitor.
No słuchaj, nie można mieć, ale właśnie o to chodzi.
Ale czyste auto, nie?
Nic nie jest ukradzione, dywaniki ma, wszystko ma. Uszkodzenie praktycznie żadne, można rzec, kurde, parkingowe. Bo to.
Jak pod Lidlem zahaczyło.
No tak. Koszykiem babcia sobie tuptała i szurnęła.
Szurnęła, pa.
Troszeczkę tego wypchało, ale nie połamało.
Ale ogólnie jest bardzo czysty, nie ma, nie?
No, fajnie.
Nie ma grzanych foteli z tyłu, ale są porty USB. Znaczy coś było demontowane, bo coś...
No było, ale to widać, nie? Bo są ślady na przednim zderzaku, więc to, co było takiego ciekawego dla właściciela poprzedniego lub gościa, który to oglądał jeszcze przed aukcją, no,
Albo który pracował na aukcji i zarąbał.
chyba że jeszcze, nie, no bo to już zdjęcia byście mieli poglądowe, nie?
Nie, to już jest...
No. Ale poza tym bardzo fajne auto.
Kto miał?
I dywaniki dedykowane do Rebela, bo czerwone główki, nie?
Bardzo oryginalne. No.
No, spoko. To co, gdzieś go trzeba postawić do urzędu, wy robicie sobie przebitki, tak?
Ta, epickie.
Epickie przebitki, epickie, tak. I będziemy to robić jaką? Z należytą starannością.
Także pamiętajcie, Ameryka to nie tylko złomy.
Oczywiście, że tak.
W gruncie rzeczy coraz więcej ludzi kupuje właśnie małe uszkodzenia.
Ale patrząc na te auta tutaj wszystkie, co tutaj są, tu nie ma żadnego dzwonu jakiegoś potężnego, no oprócz tego rama, nie?
Singla, no.
Znaczy, to była niewiadoma i.
No i się okazało, nie wiadomo, no.
Kto to wiedział, że gościu będzie spieprzał przed policją albo gdzieś, wiesz, i sobie jechał autostradą?
Tam jest amortyzator.
Ten amortyzator jest najfajniejszy. Ten amortyzator jest najfajniejszy, bo on wskazuje na to, że tutaj musiała być już bardzo wysoka temperatura i on się tak ładnie tarł tym asfaltem czy betonem, bo amortyzator generalnie jest normalnie takiej długości. No to tak, kurde, trochę jechał, żeby go tak zetrzeć. I go powywiało. Nie no, mistrz. Mistrz kierownicy uciekał na 100%.
Jak chcecie sprowadzać takie mało uszkodzone samochody, dzwońcie. Nie zapomnijcie o subach, łapkach w górę, komentarzu, bo już jest naprawdę, zbliżamy się do magicznej kwoty miliona subskrypcji.
Ale jak będzie ten milion, to będziemy jeszcze bardziej zadowoleni. No to więc wbijajcie, wrzucajcie, subskrybujcie, róbcie wszystko.
No pewnie.